Wenezuela. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Godziny przed świtem, kiedy większość mieszkańców Caracas jeszcze śpi w swoich domach, nieświadoma tego, co za chwilę się wydarzy. Gdzieś nad Morzem Karaibskim, w całkowitej ciszy radiowej, zbliża się formacja amerykańskich maszyn, a na ich czele leci samolot, który nie niesie bomb ani pocisków kierowanych, zdolnych zrównać z ziemią całe kwartały miasta. Ten samolot niesie coś znacznie groźniejszego. Niesie zdolność do całkowitego oślepienia wenezuelskiej obrony przeciwlotniczej i sparaliżowania łączności pomiędzy jednostkami wojskowymi broniącymi reżimu Nicolasa Maduro. Za kilkanaście minut operacja specjalna, której celem jest schwytanie wenezuelskiego dyktatora, wejdzie w decydującą fazę, a powodzenie całej misji zależy od jednej maszyny lecącej na przedzie formacji. Jeszcze kilka lat wcześniej taki scenariusz wydawałby się niemożliwy do zrealizowania, ponieważ Wenezuela przez lata budowała system obrony przeciwlotniczej oparty na rosyjskich technologiach, które teoretycznie miały uczynić przestrzeń powietrzną nad tym krajem niedostępną dla jakiegokolwiek intruza. Rosjanie sprzedali Wenezueli systemy S trzysta, które według zapewnień producentów były w stanie wykryć i zniszczyć każdy cel powietrzny na dystansie setek kilometrów, zanim ten zdąży zbliżyć się do chronionych obiektów. Wenezuelskie media przez lata pokazywały ćwiczenia wojskowe, podczas których operatorzy radarów dumnie prezentowali swoje umiejętności wykrywania celów i symulowanego niszczenia wrogich samolotów. Generałowie wenezuelskiej armii występowali w telewizji państwowej, zapewniając obywateli, że ich niebo jest całkowicie bezpieczne i że żaden agresor nie odważy się naruszyć wenezuelskiej przestrzeni powietrznej. Tymczasem w Stanach Zjednoczonych inżynierowie i strategzy wojskowi od lat pracowali nad czymś, co miało sprawić, że wszystkie te rosyjskie radary i systemy przeciwlotnicze staną się całkowicie bezużyteczne w ciągu zaledwie kilku sekund. Pracowali nad samolotem, który nie miał walczyć w tradycyjny sposób, za pomocą bomb i rakiet, ale miał walczyć w zupełnie innym wymiarze, w wymiarze niewidzialnym dla ludzkiego oka, w wymiarze fal elektromagnetycznych i sygnałów radarowych. Ten samolot otrzymał oznaczenie E A osiemnaście G i nazwę Growler, co w języku angielskim oznacza warczącego, a nazwa ta doskonale oddaje charakter tej maszyny, która niczym drapieżnik warczy na wrogów, oślepiając ich i paraliżując, zanim ci zdążą w jakikolwiek sposób zareagować.
Historia powstania tego niezwykłego samolotu sięga końca zimnej wojny, kiedy to amerykańska marynarka wojenna stanęła przed poważnym problemem modernizacji swojej floty powietrznej. W tamtym czasie głównym samolotem walki radioelektronicznej był E A sześć B Prowler, który służył od lat siedemdziesiątych i powoli stawał się przestarzały wobec nowych zagrożeń, jakie pojawiały się na współczesnym polu walki. Jednocześnie marynarka wojenna rozwijała nowy myśliwiec wielozadaniowy F A osiemnaście E F Super Hornet, który miał zastąpić starzejące się maszyny z poprzedniej generacji. Ktoś w Pentagonie wpadł wtedy na genialny pomysł. Zamiast projektować całkowicie nowy samolot walki radioelektronicznej, należało wykorzystać sprawdzoną konstrukcję Super Horneta i zaadaptować ją do nowych zadań. Decyzja ta okazała się strzałem w dziesiątkę, ponieważ E A osiemnaście G Growler dzieli aż dziewięćdziesiąt procent swojej konstrukcji z myśliwcem Super Hornet, co znacząco obniżyło koszty produkcji i uprościło logistykę oraz szkolenie personelu. Piloci, którzy wcześniej latali na Super Hornetach, mogli stosunkowo szybko przesiąść się na Growlera bez konieczności przechodzenia wielomiesięcznego szkolenia od podstaw. Mechanicy, którzy serwisowali Super Hornety, mogli używać tych samych narzędzi i części zamiennych do obsługi Growlerów. Ta standaryzacja dawała amerykańskiej marynarce wojennej ogromną przewagę operacyjną nad przeciwnikami, którzy musieli utrzymywać wiele różnych typów samolotów z odrębnymi liniami logistycznymi i szkoleniowymi. Jednak mimo zewnętrznego podobieństwa do myśliwca, Super Hornet Growler jest maszyną o zupełnie innym charakterze i przeznaczeniu. Najbardziej rzucającą się w oczy różnicą jest brak działka pokładowego, które stanowi standardowe wyposażenie każdego myśliwca. Growler nie potrzebuje działa, ponieważ jego broń jest niewidzialna dla ludzkiego oka i działa na zupełnie innej zasadzie niż konwencjonalne uzbrojenie. Zamiast działa, Growler niesie zaawansowane systemy elektroniczne, które pozwalają mu wykrywać emisje wrogich radarów, analizować ich parametry i następnie zagłuszać je lub wprowadzać w błąd za pomocą fałszywych sygnałów. Kiedy formacja amerykańskich maszyn zbliżała się do wenezuelskiego wybrzeża tamtej nocy, operatorzy wenezuelskich radarów S trzysta nie mieli pojęcia, że za kilka minut ich ekrany staną. Na końcach skrzydeł Growlera zamontowane są dwa niepozornie wyglądające pojemniki, które kryją w sobie jedne z najbardziej zaawansowanych systemów rozpoznania radioelektronicznego na świecie, oznaczone jako A N A L Q dwieście osiemnaście.
Te szerokopasmowe odbiorniki działają w sposób całkowicie pasywny, co oznacza, że nie emitują żadnych sygnałów, które mogłyby zdradzić pozycję samolotu, a jedynie nasłuchują i analizują fale elektromagnetyczne wypełniające przestrzeń wokół nich. Kiedy amerykańska formacja zbliżała się do wenezuelskiego wybrzeża, systemy A N A L Q dwieście osiemnaście na pokładzie Growlera już pracowały na pełnych obrotach, skanując eter i wychwytując każdą emisję radarową w promieniu setek kilometrów. Wenezuelskie radary S trzysta pracowały zgodnie z procedurami, wysyłając w przestrzeń impulsy elektromagnetyczne, które miały wykrywać zbliżające się cele powietrzne. Każdy taki impuls niósł ze sobą informacje o częstotliwości, na jakiej pracuje radar, o mocy jego nadajnika, o kierunku, w jakim skierowana jest antena oraz o wielu innych parametrach, które dla przeszkolonego operatora systemu walki radioelektronicznej stanowią bezcenne dane wywiadowcze. System A N A L Q dwieście osiemnaście przechwytywał te wszystkie sygnały, katalogował je i tworzył w czasie rzeczywistym dokładną mapę rozmieszczenia wenezuelskich środków obrony przeciwlotniczej. Operator Growlera, siedząc w tylnej kabinie, obserwował na swoich ekranach, jak jeden po drugim pojawiają się znaczniki oznaczające pozycję wykrytych radarów przeciwnika. Widział dokładnie, gdzie znajdują się stanowiska S trzysta, jakie sektory przestrzeni powietrznej obserwują ich anteny i z jaką mocą pracują ich nadajniki.
Te informacje były natychmiast przekazywane do pozostałych maszyn w formacji, które dzięki temu wiedziały dokładnie, których obszarów nieba powinny unikać i którędy prowadzi najbezpieczniejsza trasa do celu. Jednak unikanie wykrycia było tylko pierwszym etapem misji. Prawdziwa praca Growlera miała dopiero się rozpocząć. Pod kadłubem i pod skrzydłami Growlera zawieszone były znacznie większe pojemniki oznaczone jako A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć, które stanowiły główny oręż tego samolotu w walce radioelektronicznej. W przeciwieństwie do pasywnych odbiorników A N A L Q dwieście osiemnaście, te systemy były bronią aktywną, zdolną do emitowania potężnych sygnałów zakłócających na różnych częstotliwościach. Historia tych systemów sięga lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to amerykańscy inżynierowie opracowali pierwszą wersję tego urządzenia dla samolotów E A sześć B Prowler. Od tamtego czasu system przechodził liczne modernizacje i udoskonalenia, ale podstawowa zasada jego działania pozostała ta sama – zagłuszać wrogie radary, zalewając je fałszywymi sygnałami.
System A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć składa się z nadajników dużej mocy oraz anten szerokopasmowych, które pozwalają mu emitować sygnały zakłócające w dwóch podstawowych zakresach częstotliwości. Pierwszy zakres obejmuje niskie częstotliwości, które są tradycyjnie wykorzystywane w systemach obrony przeciwlotniczej dalekiego zasięgu, takich jak właśnie rosyjskie S trzysta. Fale o niskiej częstotliwości mają długość porównywalną z rozmiarami samolotu, co sprawia, że trudniej jest przed nimi ukryć się nawet maszynom zaprojektowanym w technologii stealth.
Jednak ta sama właściwość sprawia, że radary pracujące na niskich częstotliwościach są szczególnie podatne na zakłócenia generowane przez systemy takie jak A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć. Drugi zakres częstotliwości obsługiwany przez ten system obejmuje wyższe częstotliwości wykorzystywane w radarach kierowania ogniem i głowicach samonaprowadzających pocisków przeciwlotniczych. Te radary wymagają krótszych fal, aby zapewnić odpowiednią dokładność śledzenia celu i naprowadzania pocisku, ale właśnie ta dokładność czyni je wrażliwymi na precyzyjne zakłócenia. Growler może więc jednocześnie oślepiać zarówno radary wczesnego ostrzegania, które mają wykryć nadlatujące samoloty, jak i radary kierowania ogniem, które mają naprowadzić na nie pociski. Kiedy dowódca formacji wydał rozkaz do rozpoczęcia aktywnego zagłuszania, operatorzy na pokładach trzech Growlerów uruchomili swoje systemy A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć na pełną moc. W tym samym momencie na ekranach wenezuelskich operatorów radarów S trzysta zaczęło się dziać coś całkowicie nieoczekiwanego. Zamiast kilku wyraźnych punktów oznaczających nadlatujące samoloty, ekrany zaczęły pokazywać dziesiątki, a potem setki celów rozproszonych po całym obserwowanym obszarze. Wenezuelczycy początkowo myśleli, że mają do czynienia z masowym atakiem powietrznym składającym się z setek maszyn, ale sytuacja była jeszcze gorsza, niż to sobie wyobrażali. Growlery nie tylko tworzyły fałszywe cele na ekranach wenezuelskich radarów, ale także manipulowały sygnałami w taki sposób, aby prawdziwe samoloty amerykańskiej formacji wydawały się znajdować w zupełnie innych miejscach, niż były w rzeczywistości.
Ta technika, znana jako spoofing radarowy, polega na przechwyceniu sygnału wysłanego przez wrogi radar i odesłaniu go z powrotem z odpowiednim opóźnieniem i modyfikacjami, które sprawiają, że radar błędnie oblicza pozycję i prędkość celu. Wenezuelskie systemy przeciwlotnicze, które jeszcze przed chwilą wydawały się niezawodnymi strażnikami nieba, nagle stały się całkowicie ślepe i głuche, niezdolne do rozróżnienia prawdziwych celów od elektronicznych widm generowanych przez amerykańskie samoloty.
Operatorzy wenezuelskich radarów gorączkowo próbowali zmienić częstotliwości pracy swoich systemów, licząc, że uda im się uciec od zakłóceń, ale systemy A N A L Q dwieście osiemnaście na pokładach Growlerów natychmiast wykrywały każdą zmianę i przekazywały informacje do systemów zakłócających, które automatycznie dostosowywały swoje parametry. Amerykańska taktyka wykorzystania Growlerów w tej operacji opierała się na metodzie, która została opracowana i udoskonalona przez lata ćwiczeń oraz rzeczywistych misji bojowych w różnych zakątkach świata. Trzy samoloty walki radioelektronicznej działały w skoordynowanej formacji, gdzie każda maszyna pełniła ściśle określoną rolę w systemie wykrywania i neutralizacji wrogich radarów. Kluczem do skuteczności tej metody była triangulacja, czyli technika pozwalająca na dokładne określenie pozycji źródła emisji radarowej poprzez porównanie czasu i kąta, pod jakim sygnał docierał do każdego z trzech samolotów. Kiedy wenezuelski radar S trzysta wysyłał impuls w przestrzeń, fale elektromagnetyczne rozchodziły się we wszystkich kierunkach z prędkością światła. Odbiorniki A N A L Q dwieście osiemnaście na pokładach trzech Growlerów rejestrowały ten sam sygnał, ale w nieco różnych momentach i pod różnymi kątami, w zależności od swojego położenia względem źródła emisji. Te minimalne różnice w czasie przybycia sygnału, mierzone w milisekundach, były natychmiast przesyłane pomiędzy samolotami za pomocą szyfrowanych łączy transmisji danych działających w czasie rzeczywistym. Pokładowe komputery analizowały te dane i w ułamku sekundy obliczały dokładne współrzędne geograficzne wenezuelskiego radaru z precyzją wystarczającą do przeprowadzenia ataku. Ta zdolność do precyzyjnego lokalizowania wrogich radarów otwierała przed amerykańską formacją możliwość, która jeszcze bardziej potęgowała przewagę nad wenezuelską obroną przeciwlotniczą. Na czterech węzłach podwieszenia każdego Growlera znajdowały się pociski A G M osiemdziesiąt osiem HARM, które stanowiły śmiertelne zagrożenie dla każdego operatora radaru, który zdecydował się włączyć swoją stację.
Nazwa HARM pochodzi od angielskiego skrótu High Speed Anti-Radiation Missile, czyli szybki pocisk przeciwradiolokacyjny. A określenie to doskonale oddaje charakter tej broni, która została zaprojektowana specjalnie do niszczenia radarów i systemów kierowania ogniem przeciwnika. Pocisk A G M osiemdziesiąt osiem wyposażony jest w specjalną głowicę samonaprowadzającą, która nie szuka odbicia własnego sygnału radarowego od celu, jak większość pocisków kierowanych, ale naprowadza się bezpośrednio na emisję elektromagnetyczną wrogiego radaru. Oznacza to, że im intensywniej wenezuelski radar próbował śledzić amerykańskie samoloty, tym wyraźniejszym celem stawał się dla lecącego w jego kierunku pocisku HARM.
Prędkość tego pocisku, przekraczająca dwa machy, sprawiała, że wenezuelskim operatorom pozostawało zaledwie kilkadziesiąt sekund na reakcję od momentu wystrzelenia do uderzenia w cel, a jedynym sposobem na uniknięcie zniszczenia było natychmiastowe wyłączenie radaru. Jednak nawet ta desperacka taktyka wyłączania radarów nie gwarantowała bezpieczeństwa wobec najnowszych wersji pocisków HARM. Wariant oznaczony jako A G M osiemdziesiąt osiem E A A R G M, czyli Advanced Anti-Radiation Guided Missile, wyposażony został w głowicę wielomodową, łączącą naprowadzanie na emisję radarową z nawigacją satelitarną G P S oraz radarem milimetrowym. Dzięki temu, nawet jeśli operator wenezuelskiego radaru zdążył wyłączyć swoją stację po wykryciu nadlatującego pocisku, głowica A A R G M pamiętała ostatnią znaną pozycję celu i kontynuowała lot, wykorzystując współrzędne G P S. Radar milimetrowy aktywował się w końcowej fazie lotu, pozwalając pociskowi na precyzyjne trafienie w antenę, nawet jeśli ta już dawno przestała emitować jakiekolwiek sygnały. Wenezuelscy operatorzy stanęli przed nierozwiązywalnym dylematem taktycznym.
Jeśli pozostawiali swoje radary włączone, stawali się łatwymi celami dla pocisków HARM naprowadzających się na ich emisję. Jeśli wyłączali radary, aby uniknąć zniszczenia, tracili jakąkolwiek zdolność do obserwacji przestrzeni powietrznej i kierowania ogniem swoich wyrzutni rakietowych. W obu przypadkach rezultat był taki sam. Wenezuelska obrona przeciwlotnicza przestawała istnieć jako zorganizowany system zdolny do przeciwstawienia się amerykańskiemu atakowi. W tym właśnie momencie, kiedy chaos opanował wenezuelskie stanowiska dowodzenia obrony przeciwlotniczej, do akcji wkroczyły śmigłowce transportowe przewożące żołnierzy amerykańskich sił specjalnych. Maszyny te leciały na ekstremalnie niskiej wysokości, wykorzystując ukształtowanie terenu do maskowania swojej obecności przed jakimikolwiek radarami, które mogłyby jeszcze funkcjonować. Growlery kontynuowały stawianie zakłóceń, tworząc elektroniczny parasol ochronny nad całą trasą przelotu śmigłowców od wybrzeża aż do celu operacji. Łączność radiowa pomiędzy wenezuelskimi jednostkami wojskowymi również padła ofiarą amerykańskich systemów walki radioelektronicznej. Dowódcy wenezuelskich batalionów ochrony nie mogli skontaktować się ze swoimi przełożonymi, aby zameldować o sytuacji, ani otrzymać rozkazów dotyczących dalszego postępowania. Telefony komórkowe i radia policyjne przestały działać, wypełnione nieznośnym szumem zakłóceń.
Caracas pogrążyło się w informacyjnej ciemności, podczas gdy amerykańskie śmigłowce zbliżały się do rezydencji prezydenta Maduro całkowicie niezauważone przez zdezorganizowaną i sparaliżowaną wenezuelską obronę. Rosyjskie systemy S trzysta, które miały stanowić nieprzeniknioną tarczę chroniącą wenezuelskie niebo, okazały się całkowicie bezradne wobec amerykańskiej technologii walki radioelektronicznej.
Wenezuela nie była pierwszym miejscem, gdzie rosyjskie systemy obrony przeciwlotniczej okazały się znacznie mniej skuteczne niż obiecywały materiały reklamowe i zapewnienia moskiewskich generałów. Historia ostatnich lat dostarcza wielu przykładów sytuacji, w których zaawansowana rosyjska technologia przeciwlotnicza zawiodła w starciu z zachodnimi środkami ataku, pozostawiając swoich operatorów bezradnych wobec nadlatujących pocisków i bomb. Te porażki systematycznie podważały reputację rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego, który przez dziesięciolecia budował wizerunek światowego lidera w dziedzinie systemów przeciwlotniczych. Iran stanowi szczególnie pouczający przypadek dla wszystkich, którzy rozważają zakup rosyjskiej technologii obronnej. Islamska Republika przez lata inwestowała ogromne środki w budowę wielowarstwowego systemu obrony przeciwlotniczej opartego na rosyjskich komponentach, wierząc, że pozwoli jej to skutecznie przeciwstawić się potencjalnym atakom ze strony Izraela lub Stanów Zjednoczonych. Irańczycy zakupili systemy S trzysta, które według rosyjskich ekspertów miały uczynić irańską przestrzeń powietrzną całkowicie niedostępną dla wrogich samolotów i pocisków manewrujących. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna dla irańskich kalkulacji strategicznych. Izraelskie siły powietrzne wielokrotnie przeprowadzały uderzenia na cele położone głęboko na terytorium Iranu, wykorzystując zarówno samoloty bojowe, jak i pociski dalekiego zasięgu pochodzące z amerykańskich arsenałów. W każdym z tych przypadków irańskie systemy S trzysta okazywały się niezdolne do przechwycenia nadlatujących zagrożeń, mimo że teoretycznie zostały zaprojektowane właśnie do takiej roli. Izraelczycy zdołali zniszczyć kilka kluczowych baterii obrony przeciwlotniczej, udowadniając, że systemy te są znacznie bliższe końca swojej przydatności bojowej niż początku. Część ekspertów wojskowych wskazywała, że rosyjskie radary okazały się szczególnie podatne na izraelskie systemy walki radioelektronicznej, które skutecznie oślepiały je na czas wystarczający do przeprowadzenia ataku. Syria dostarczyła kolejnych dowodów na ograniczoną skuteczność rosyjskiej technologii przeciwlotniczej w warunkach rzeczywistego konfliktu zbrojnego. Mimo obecności zarówno syryjskich, jak i rosyjskich systemów S trzysta oraz S czterysta, izraelskie samoloty regularnie przeprowadzały naloty na cele na terytorium Syrii, często niszcząc konwoje z bronią przeznaczoną dla Hezbollahu lub irańskie instalacje wojskowe. Rosjanie tłumaczyli te porażki różnymi czynnikami technicznymi i operacyjnymi, ale faktem pozostawało, że ich najbardziej reklamowane systemy obrony przeciwlotniczej nie były w stanie powstrzymać izraelskich ataków.
Współczesne pole walki staje się areną coraz bardziej zaawansowanej rywalizacji technologicznej, gdzie tradycyjna broń kinetyczna ustępuje miejsca systemom elektronicznym zdolnym do paraliżowania całych sieci obronnych przeciwnika bez oddania choćby jednego wystrzału. Chiny jako główny strategiczny rywal Stanów Zjednoczonych doskonale rozumieją tę ewolucję sztuki wojennej i od lat prowadzą intensywne prace nad rozwojem własnych zdolności w dziedzinie walki radioelektronicznej oraz nad środkami przeciwdziałania amerykańskim systemom, takim jak Growler. Chińska armia dysponuje własnymi systemami obrony przeciwlotniczej oznaczonymi jako H Q dziewięć oraz H Q dwadzieścia dwa, które wykazują wyraźne wpływy rosyjskich konstrukcji połączone z elementami amerykańskiej technologii radarowej. Eksperci wojskowi zwracają uwagę na podobieństwa pomiędzy chińskimi systemami a rosyjskimi S trzysta oraz S czterysta, co sugeruje, że Pekin mógł uzyskać dostęp do rosyjskiej dokumentacji technicznej lub przeprowadził własny program inżynierii odwrotnej na podstawie zakupionych egzemplarzy. Jednocześnie niektóre podsystemy chińskich rakiet wykorzystują rozwiązania znane z amerykańskich pocisków Patriot, takie jak technologia śledzenia celu przez pocisk. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chińska marynarka wojenna zaprezentowała nowy system radarowy wspomagany sztuczną inteligencją, który został zaprojektowany specjalnie z myślą o przeciwdziałaniu zdolnościom zakłócającym amerykańskiego E A osiemnaście G Growlera. Według doniesień publikowanych w chińskich mediach wojskowych, nowy radar wykorzystuje zaawansowane algorytmy uczenia maszynowego do odróżniania prawdziwych celów od fałszywych sygnałów generowanych przez systemy walki radioelektronicznej. Sztuczna inteligencja analizuje wzorce zakłóceń i próbuje wyekstrahować z nich informacje o rzeczywistej pozycji i trajektorii lotu wrogich samolotów. Chiny odpowiedziały również na amerykańskie zagrożenie poprzez reorganizację własnych struktur wojskowych związanych z walką informacyjną i radioelektroniczną. Powołano oną formację, oznaczoną jako Siły Wsparcia Informacyjnego Armii Ludowo-Wyzwoleńczej, której zadaniem jest integracja wszystkich zdolności związanych z działaniami w cyberprzestrzeni, rozpoznaniem elektronicznym i walką radioelektroniczną w jeden spójny system, zdolny do prowadzenia operacji w wielu domenach jednocześnie. Ta transformacja odzwierciedla chińskie przekonanie, że przyszłe wojny będą wygrywane nie przez armie dysponujące największą liczbą czołgów czy samolotów, ale przez tych, którzy osiągną dominację w sferze informacyjnej i elektromagnetycznej. Mimo swojej niekwestionowanej skuteczności bojowej, I A osiemnaście G Growler nie jest pozbawiony słabości, które amerykańska marynarka wojenna stara się wyeliminować poprzez ciągły program modernizacji i rozwoju nowych technologii. Głównym problemem pozostaje system zakłócający A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć, który mimo licznych udoskonaleń wprowadzanych na przestrzeni dekad osiągnął praktyczny kres swoich możliwości rozwojowych.
Ten system został pierwotnie zaprojektowany w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku dla samolotu E A sześć B Prowler i od tamtego czasu przechodził kolejne modernizacje mające dostosować go do zmieniającego się środowiska zagrożeń elektronicznych. Amerykańska marynarka wojenna oficjalnie przyznała, że zakres modyfikacji, jakim poddano A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć, osiągnął granicę tego, co jest technicznie i ekonomicznie uzasadnione. Niektóre raporty operacyjne wskazywały, że system nie zawsze radził sobie z najnowszymi radarami przeciwlotniczymi, które wykorzystują zaawansowane techniki ochrony przed zakłóceniami, takie jak szybkie przeskakiwanie między częstotliwościami czy adaptacyjne filtrowanie sygnałów. Dodatkowo pojemniki A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć są niezwykle ciężkie, a Growler może przenosić od trzech do pięciu takich zasobników jednocześnie, co znacząco obciąża konstrukcję samolotu i pogarsza jego właściwości lotne. Istnieje również poważny problem techniczny związany z interferencją pomiędzy systemami zakłócającymi a własnym radarem pokładowym samolotu.
Operatorzy Growlerów zgłaszali, że podczas pracy systemów A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć na pełnej mocy własny radar samolotu staje się praktycznie bezużyteczny, co zmusza załogę do prowadzenia lotu niemal na ślepo, polegając wyłącznie na danych przekazywanych przez inne maszyny w formacji. Ta sytuacja stanowi poważne wyzwanie taktyczne, szczególnie w dynamicznych sytuacjach bojowych, gdzie szybki dostęp do informacji o otaczającej przestrzeni powietrznej może decydować o przeżyciu. Te ograniczenia mogą częściowo wyjaśniać, dlaczego Growler, mimo swojego wprowadzenia do służby w dwa tysiące dziewiątym roku, przez długi czas był używany stosunkowo oszczędnie w rzeczywistych operacjach bojowych. Podczas wojny z terroryzmem w Iraku i Afganistanie samoloty te pełniły głównie rolę wspierającą, ponieważ przeciwnik nie dysponował zaawansowanymi systemami obrony przeciwlotniczej, które wymagałyby użycia wyspecjalizowanych środków walki radioelektronicznej. Amerykańskie dowództwo mogło również obawiać się, że intensywne wykorzystanie Growlerów w mniej wymagających misjach mogłoby prowadzić do przedwczesnego zużycia cennego sprzętu lub, co gorsza, do zestrzelenia i przejęcia zaawansowanej technologii przez przeciwnika. Pierwsze potwierdzone zwycięstwo powietrzne E A osiemnaście G Growlera miało miejsce dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, piętnaście lat po wprowadzeniu tego samolotu do służby operacyjnej. Ten fakt może wydawać się zaskakujący, biorąc pod uwagę, że Growler teoretycznie dysponuje zdolnością do zwalczania celów powietrznych za pomocą pocisków A I M sto dwadzieścia AMRAAM.
Jednak w praktyce samolot ten był konsekwentnie trzymany z dala od bezpośrednich starć powietrznych.
Jego rola polegała przede wszystkim na osłanianiu innych maszyn i tworzeniu warunków do ich bezpiecznego działania, a nie na samodzielnym prowadzeniu walki. Odpowiedzią na zidentyfikowane słabości systemu A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć jest program rozwoju nowej generacji zasobników zakłócających, oznaczonych jako A N A L Q dwieście czterdzieści dziewięć N G J, czyli Next Generation Jammer. Ten nowy system, opracowywany przez koncern Raytheon, ma zastąpić przestarzałe pojemniki, oferując znacznie rozszerzone możliwości w zakresie zakłócania współczesnych i przyszłych systemów radarowych. Producent opisuje N G J jako zaawansowany system ataku elektronicznego, który odmawia zakłóca i degraduje technologię przeciwnika, włączając w to narzędzia komunikacyjne i systemy obrony przeciwlotniczej. Kluczową zaletą nowego systemu jest zdolność do działania na znacznie większych zasięgach niż jego poprzednik oraz możliwość jednoczesnego atakowania wielu celów, co było poważnym ograniczeniem starszego A N A L Q dziewięćdziesiąt dziewięć. System N G J został zaprojektowany z myślą o przeciwdziałaniu najnowszym zagrożeniom, włącznie z chińskimi radarami wspomaganymi sztuczną inteligencją, o których wspominałem wcześniej. Ponadto nowe zasobniki mają być lżejsze i bardziej energooszczędne, co pozwoli Growlerom na dłuższe misje bez konieczności tankowania w powietrzu. Amerykańska strategia zakłada utrzymanie stosunkowo niewielkiej floty Growlerów w porównaniu do innych typów samolotów bojowych. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wyprodukowano zaledwie sto pięćdziesiąt dziewięć egzemplarzy tej maszyny, podczas gdy flota samolotów F trzydzieści pięć liczy już ponad sześćset sztuk, z planami zakupu kolejnych dwa tysiące czterystu w nadchodzącej dekadzie.
Ta dysproporcja wynika z filozofii działania Growlera, który nie jest przeznaczony do samodzielnych operacji, ale do wspierania i osłaniania innych maszyn. Kilka Growlerów może skutecznie chronić całą grupę uderzeniową, składającą się z dziesiątek samolotów bojowych. Przyszłość konfliktów zbrojnych będzie coraz bardziej zależna od dominacji w sferze elektromagnetycznej, gdzie niewidzialne fale radiowe decydują o losach bitew równie skutecznie jak bomby i pociski. Jeśli chcecie zobaczyć więcej materiałów o fascynującej technologii wojskowej, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, który system broni chcielibyście poznać w następnym filmie i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii o maszynach, które zmieniają oblicze współczesnej wojny.